No dobra, pokażę, jak oszukać w Medieval Dynasty. Link będzie do strony w opisie. No więc tak, wchodzimy normalnie na stronkę. Potem uploadujemy plik save'a. Wciskamy Ctrl F, wpisujemy E, kreseczka taka dolna P i to w pierwsza linijka powinno być wszystkie umiejętności, 6 ich tam jest. Zjeżdżamy na sam dół, tam pobieramy ten plik. Save'y są jak większość gierek, wciskasz uruchom tutaj app data i tam local albo remaining, tam zawsze są save'y. Jak już plik się załaduje, normalnie wchodzisz w umiejętności, powinieneś mieć taką wartość, jaką wpisałeś. Wystarczy wtedy już tylko wykonać jakąś czynność od danej umiejętności i samo wskoczy.